Movie Star Planet jest grą, która istnieje już od dość dawna, także każdy ze starszych graczy ma tutaj jakąś swoją przeszłość. Ja akurat o swojej wolałabym zapomnieć. Dlatego zrobimy dokładnie na odwrót i w dzisiejszym odcinku pokażę wam jedno z moich pierwszych kont w tej grze. Niestety nie będzie to moje ani pierwsze konto, ani drugie konto, będzie to trzecie konto, jakie stworzyłam w tej grze, ponieważ dwa pierwsze po prostu już nie istnieją i nie możemy ich w tej grze wyszukać, ponieważ albo zostały zhakowane, albo zostały zhakowane i potem w wyniku długiego nielogowania się na nie zostały usunięte, także pozostało nam trzecie konto w tej grze. Niestety nie zaloguję się do niego, ponieważ tak się składa, że zapomniałam do niego hasła i właśnie dlatego musiałam zmienić konto po raz kolejny, ale pamiętam jego nazwę, sprawdziłam i to konto dalej istnieje w grze, także dzisiaj je sobie obejrzymy, ale na początku zostawcie koniecznie jeszcze łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem na moim kanale, no a ja zapraszam do mrocznych odmętów mojej przeszłości. Także jesteśmy już w wyszukiwarce, żeby znaleźć to konto i jego nazwa brzmiała Aria jeden dwa trzy cztery. Uważam, że nazwa mojego obecnego konta jest nawet trochę gorsza, także tutaj nie było aż takiej tragedii, ale już widzicie, co tutaj się ładuje, prawda? Już wszyscy czujemy, jak to będzie wyglądało. Ja niestety pamiętam mój status. Ja niestety pamiętam status, z jakim to konto zostawiłam, ale wybaczcie mi, to był rok dwa tysiące siedemnasty, jakby takie statusy wtedy się pisało. Czy to styczeń, czy to maj, zapraszajcie mnie do znaj. Pamiętam, że wymyśliła mi to moja koleżanka, ponieważ nie za bardzo wiedziałam, jaki dać status, bo chciałam mieć dużo polubień pod tym statusem i dużo znajomych na Movie Star Planet, także wpadła na taki pomysł i oczywiście stwierdziłam, że jaki super pomysł, oczywiście, że dam ten status, przecież on jest taki cudowny. No i tak już zostało i teraz widzicie po pierwsze mój status, po drugie mój jakże piękny look. Te buty są jeszcze z początkowych ciuchów, które dostawało się w tamtym czasie na Movie Star Planet. Sukienka jest kupiona ze sklepu, włosy też są kupione ze sklepu. To konto było tworzone na telefonie, więc wtedy jeszcze nie można było wybierać twarzy i te twarze wyglądały trochę inaczej i nie można było na przykład zmieniać koloru ust, także nie wygląda ona najlepiej. W ogóle kolorystycznie tu wszystko nie pasuje, ale nieważne. Idziemy teraz obejrzeć sobie, co tam się zadziało ciekawego na moim profilu. A więc jesteśmy na stronie głównej mojego profilu. Jak widzicie, konto powstało w październiku dwa tysiące szesnastego roku, także jest to już prawie siedem lat w tej grze i to nie było moje pierwsze konto, chcę to podkreślić. Miało tylko czterdzieści cztery wyświetlenia, ale nie dziwię się, za dużo znajomych to ja w tym M S P nie miałam. I powiem wam w ogóle taką ciekawostkę, że moje obecne konto było wcześniej kontem zapasowym właśnie dla tego konta, z którego wysyłałam sobie na przykład jakieś prezenty, czy kupowałam sobie inne rzeczy i przesyłałam je na to konto, ale bardzo się cieszę, że to konto zapasowe jednak gdzieś tam miałam, ponieważ gdy straciłam dostęp do tego konta, bo zapomniałam hasła, to przynajmniej miałam jakieś konto na start z szóstym levelem i nie byłam tym aż tak załamana. Ale i tak pamiętam, że bardzo przeżywałam utratę tego konta. Jak widzicie, projektów nie robiłam żadnych, wpisów w księdze gości też nie miałam, w sumie trochę smutne. Czy ja miałam jakieś zdjęcia? Nie. Się zastanawiam, czy oni to z czasem po prostu usunęli, czy ja faktycznie na tym M S P nie robiłam totalnie nic. Filmów żadnych. Co to było za konto? Co ja tutaj robiłam? Artbooki? Są artbooki! Dobra, mamy artbooki, mamy oczywiście cringe. Mój pierwszy artbook był <laughs> Nawet nie pamiętam, co to był za typ. On się nawet nie chce załadować. O, dobra, załadował się. Boże, jaki przystojny. Ojejku, jaki piękny. Dobra, już rozumiem, dlaczego byłam w nim tak zakochana. To chyba był mój jakiś chłopak na M S P, po prostu. Ja sobie chętnie kliknę w jego profil i zobaczę, czy on się jeszcze chociaż trochę w tym levelu posunął jakoś. Miał jedenasty poziom, czyli nie zaniedbał tego konta aż tak. Jeżeli zostawicie pod tym odcinkiem dużo łapek w górę, to możemy jeszcze zrobić odcinek z przeglądania konta mojego byłego. Ja bym chętnie zobaczyła, co tam się działo. Ale artbook sam w sobie nie jest niczym specjalnym, no wiadomo, trochę cringe, że takie coś kiedykolwiek powstało. Przynajmniej nazwa artbooka nie jest napisana z błędem ortograficznym, jak to nie widziałam u niektórych. No i trochę wstyd mi za mało mnie, ale, ale no co poradzić. Kolejnym artbookiem do omówienia jest to oto cudo. Uważam, że ono jest piękne. W ogóle nie pamiętałam, że coś takiego kiedykolwiek powstało. No, ja bym brała, no powiedzcie, że nie. Aż jestem w szoku, że mi się chciało układać z tych naklejek napis. Szukam, dobrze, że przynajmniej nie przez Q, chłopaka. Rozumiem, że E nie wykombinowałam. Tutaj takie dwie pixie, bo chyba znajomych nie miałam z jakimiś fajnymi animacjami. Nawet żadnego tła, no, no nie postarałam się, chyba nikogo na to nie wyrwałam. Ale ciekawy jest fakt, że chwilę temu miałam artbook z napisem kocham go, a teraz już szukam chłopaka, czyli on mnie albo musiał rzucić, albo ja się musiałam nim znudzić i chciałam mieć innego. Szczerze mówiąc, to już naprawdę tego nie pamiętam, ale wydaje mi się, no nie oszukujmy się też, że to pewnie on rzucił mnie. Nie załadowały mi się te zdjęcia, także okazuje się, że one jednak były. Ja ich jednak trochę miałam. Stawiałam jakieś randomowe zdjęcia, nie wiem, czy to był jakiś Pinterest, czy coś w tym stylu i po prostu zdobywałam sobie na nich lowki, żeby wbić trochę levela, także coś tu jednak się działo, ale nie ma tu chyba nic za bardzo ciekawego, no jakieś randomowe fotki sobie stawiałam, żeby wbić trochę levela. Także kolejną zakładką, z którą się pobawimy, jest zakładka looków, no i wy już widzicie tą ikonę stylu, co nie, jakby zupełnie nie ma porównania do tego, co jest teraz. Ja nie wiem, jak ja mogłam tak opuścić swój poziom looków, no przecież to była jakaś istna perfekcja. No jak widzicie, mój obecny poziom w porównaniu z tym cudem jest po prostu, no załamujący. Ja wiem, ja się poprawię, obiecuję. Także jak widzicie, tak się prezentował jeden z moich ostatnich looków, który został utworzony w dwa tysiące osiemnastym, czyli to konto prowadziłam przez dwa lata i miałam i wyłącznie ósmy level, no trochę, trochę, trochę jednak słabo. Kolejny look nazywa się R i był on chyba jakąś imitacją pirata z rzeczy za level, które dostałam, albo ze śmieci, które ktoś mi wysłał. Uważam, że jest piękny, jeszcze lepszy od poprzedniego. Po prostu jedenaście na dziesięć. Także mamy kolejny look po zdobyciu siódmego levela, tak przynajmniej sugeruję, skoro nazywa się siódmy level. No i w końcu przechodzimy do takich rzeczy, jakie ja liczyłam, żeby zobaczyć. Także na przykład look nowości. W końcu jakaś sukienka, którą ja po prostu uwielbiałam nosić w tamtych okresach na M S P. Po prostu w końcu jakaś balowa, różowa sukienka. No to jest styl, nie to co teraz, po prostu żałosne. Także nasz kolejny look. Jest to chyba w ogóle mój look początkowy, który stworzyłam, gdy tylko założyłam M S P. Nazywa się To coś nigdy nie wru i myślę, że w domyśle było ci, ale nie jestem przekonana, ze mną to naprawdę można było wszystko zakładać. Ja aż zapomniałam, jakie te ubrania były brzydkie startowe, kiedy ja zaczynałam grać w tą grę, naprawdę. Po prostu to jest jakaś masakra. Tu się po prostu nic nie nadawało do noszenia normalnego. Ja nie wiem, co M S P sobie wtedy myślało, także jestem mega szczęśliwa, że w końcu mamy inne te ubrania na start. Kolejny look M S P mi zacenzurowało i to była moja ulubiona sukienka na M S P, naprawdę, po prostu moja ukochana, najulubieńsza, żadna inna nie mogła się z nią równać, była w kolorze wściekle cyjanowym. Wtedy myślałam, że jest przecudowna i chodziłam w niej po prostu wszędzie, po wszystkich czatach, do wszystkich pokojów i myślałam, że wyglądam jak księżniczka z, prosto z wybiegu mody. Dopiero teraz zdaję sobie sprawę, że nie, tak wcale nie było. I przynajmniej miałam tu już jakieś kupione włosy, a nie te startowe, także no nie, nie powiedziałabym, że jest najgorzej. Nie no, dobra, trochę zmyślam, jest naprawdę źle. I pozostały nam ostatnie looki i trochę nie rozumiem ich koncepcji logicznej, ponieważ look nowa ja jest starszy niż look stara ja. Trochę mi się coś to gryzie z koncepcją całą, ale wtedy wyglądało to mniej więcej tak, no tylko tych włosów mówię, że brakuje, ale jestem w stanie uwierzyć, że faktycznie to był mój look startowy. To wyglądało jak ja w tamtym czasie. Dobrze, że nie widzieliście mojego początkowego looku na Fificat, to byście się już w ogóle załamali i przestali mnie oglądać. No i tutaj jeszcze mamy nasz ostatni look, czyli nowa ja. I look nowa ja wyglądał w ten sposób. Chyba nie robiłam looków po prostu przed tym dwa tysiące osiemnastym rokiem, albo zostały już po prostu usunięte z gry. Nie mam szczerze bladego pojęcia. No ale jak wiadomo, ta cudowna, piękna sukienka, te jakże piękne wiosenne włosy i te jakże pasujące tenisówki, które gdzieś tam wystają. No nie jestem dumna z moich looków. Jak, no ale wiadomo, jak z lookami każdego po prostu dziecka, myślę, że myślę, że jest mało osób, które może się poszczycić jakimiś wybitnymi stylizacjami, gdy byli w moim wieku w tamtym okresie. Także no, no przeciętnie nie powiedziałabym, że jest dobrze, a teraz przejdźmy do rzeczy, która mnie najbardziej interesuje, czyli do mojej szafy. Ja w tej szafie nie miałam za dużo rzeczy, ponieważ po pierwsze nie ogarniałam, jak się zarabia Starcoinsów i byłam po prostu biedna. I wszystkie moje pieniądze przewalałam na sukienki, które były zwykle bardzo, bardzo drogie, ale też podobały mi się rzeczy startowe, rzeczy za level, naprawdę mi się podobały. Także no jak widzicie, tutaj mamy tą bluzkę, pamiętam, że ją kupiłam za własne pieniądze. Kupiłam na pewno tą sukienkę i byłam nią też zachwycona. Na pewno kupiłam tą sukienkę, tą sukienkę, te włosy dostałam od koleżanki, tak mi się przynajmniej wydaje. I te włosy na pewno też kupiłam i uważałam, że to świetnie do siebie pasuje, żadne kolory się tu przecież nie gryzą, nie no co wy. No i to był mój startowy, czyli ja tej szafy tak naprawdę miałam strasznie skąpo, jak na to, że grałam na tym koncie dwa lata, to naprawdę nie mam się za bardzo czym poszczycić. No i ostatnią rzeczą do zaprezentowania jest mój pokój, który miał całe <laughs> Dwa polubienia, z czego jedno od siebie samej. Nie mam pojęcia, czy można polubić swój własny pokój, ale jestem skłonna uwierzyć, że to drugie polubienie też jest z mojego jakiegoś konta, albo tego, albo pobocznego. No i są tu same oczywiste rzeczy za level. Wtedy jeszcze dostawało się rzeczy do pokoju za level, to też pamiętam. Jestem super zadowolona z pokoju imprez, możemy tutaj chwilę potańczyć, żeby ten pokój chociaż raz dostał to, na co zasługiwał. Także myślę, że obejrzeliśmy już wszystko, co było ciekawe na tym koncie. I to już by było na tyle w tym odcinku. Dajcie mi koniecznie znać, czy chcielibyście odcinek z początków mojego obecnego głównego konta. Myślę, że dokopanie się do nich zajęłoby mi bardzo dużo czasu, ale uwierzcie mi, warto, ponieważ to konto było aktywne i ono było aktywne dużo więcej niż tamto, także tu może być pełno bezdyskusyjnych perełek. Koniecznie zostawcie też subskrypcję z dzwoneczkiem na moim kanale i łapkę w górę pod tym odcinkiem. Zapraszam na Instagrama, na Discorda, oba linki macie w opisie. To już by było na tyle i pa pa!